Tutaj jak mamy na myśli kształcenie zawodowe przed dwudziestu trzydziestu laty, to wiadomo, że wszystko było skupione tylko na technikach fotograficznych, technikach analogowych. Teraz to kształcenie jest o wiele szersze. Wiadomo, przeszliśmy na metody cyfrowe rejestracji i publikacji obrazu. Ta druga część zawodu, technika fotografii i multimediów, która obejmuje wszelkiego typu techniki multimedialne. Przygotowanie różnego typu prezentacji, animacji, filmowanie, montaż dźwięku. Duża część naszych absolwentów pracuje właśnie jako wolni strzelcy, wykonują usługi fotograficzne o szerokim zakresie. Zdjęcia ślubne, zdjęcia reportażowe, zdjęcia reklamowe. I tutaj tą wolność można dostrzec, że gdzieś w tym rynku starają się znaleźć zgodnie ze swoimi zainteresowaniami i swoimi pasjami.
Od ulicy Kącik wchodziło się do wytwórni czekolad i cukierków. Pan Dziadkiewicz zaczynał tą działalność od tego, natomiast potem z tytułu konkurencji ogromnej tego przemysłu cukierniczego niemieckiego postanowił zainwestować w coś zdecydowanie ciekawszego, które przyniosło mu i splendor, i pieniądze, czyli wytwórnię fotochemiczną, fabrykę fotochemiczną płyt fotograficznych, płyt i papierów fotograficznych. To jest właśnie to miejsce. To była na początku też budynek dyrekcji, a potem to była jego willa, w której mieszkał on i jego rodzina. Natomiast po wojnie to jest willa, w której mieszkali pracownicy zakładów Foton, czyli sukcesora przedwojennej Alfy.
Ponieważ był pan sprawcą, siłą napędową tego, że te wszystkie panie, które tutaj pracowały właśnie w Fotonie, zaglądały do farbiarni, przychodziły i
No i wspaniale, ktoś do mnie dzwoni, słuchaj, książka się ukazała, widziałem księgarnię, mówię, tak, wiem, wiem, wiem.
Ważne było pozyskiwanie kadr i z inicjatywy Fotonu powstała przy zespole szkół zawodowych numer cztery specjalność fotochemiczna. Miałem przyjemność wtedy również uczyć i było to pozyskiwanie kadr dla zakładu.
Perspektywy czasu pana właściwie, po pierwsze jako absolwenta, a po drugie jako działającego w laboratorium fotograficznym, atelier, znaczy w laboratorium na Dworcowej i właściciela, jak pan dzisiaj patrzy na kwestię kształcenia?
Doposażenie takie bardzo potężne pozwoliło nam mieć takie wyposażenie, które jest obecnie z najwyższej półki. My naprawdę, jak gościmy tutaj fotografów z terenu miasta, z Bydgoszczy, nie mamy się czego wstydzić, często podziwiają, że pracujemy na takim sprzęcie.
A pytanie,
Aparaty pełnoklatkowe, średnioformatowe, cyfrowe.
a fotografia analogowa, jak się w kształceniu ma? Czy jeszcze to, to chwyta młodych ludzi, czy już tak podchodzą, że muszą?
Na początku jest taki zachwyt ciemnią. Wow, widzę, co się dzieje, do tego wywoływacza wkładam próbkę.
Aha, aha. Aha, aha.
Natomiast wydaje mi się, że jest to bardzo dobry element nauki cierpliwości i dokładności fotograficznej.
Mhm, mhm.
To większość jest na aparatach cyfrowych, potem w pracowniach komputerowych uczniowie sobie obrabiają te zdjęcia, uczą się Photoshopa, Lightrooma.
Mhm. A, o właśnie. A, a.
Też są drukarki, gdzie te próby ich pracy są drukowane i tak samo też wygląda egzamin. Oczywiście metoda cyfrowa z drukowaniem, z zapisywaniem na płytę, czyli tak bardzo współcześnie.
Mhm, mhm. Aha, aha. Czyli już to, co jest trendem, co jest, co jest właściwie standardem dzisiaj, powiedzmy, jeżeli chodzi o prace fotograficzne.
Tak.
Zresztą już widać w Bydgoszczy na przykład kwestia wywołania filmów, że nie w każdym punkcie y, laboratorium można film wywołać. Jest parę miejsc w Bydgoszczy, tak, gdzie można wywołać film w procesie C czterdzieści jeden i taka kolej rzeczy przyjdzie, że, dzi-, że dzisiaj wejdą nowe techniki, wejdą y, po prostu inne formy y, wykonywania odbitek. Pomijam, że odbitek się robi mniej zdecydowanie, nie? No tutaj kolega też doskonale wie.
No to niestety to jest, wszystko archiwizujemy na dyskach i
To jest, to jest ten problem, że e, no, tak, natomiast, natomiast kwestia innej formy odbitki, czyli odbitka drukowana albo atramentowo, albo termicznie, albo sublimacyjnie, czyli tych możliwości jest wiele, ale nie będzie to proces halogenosrebrowy.
widać było to, że młodzież na tyle ceni tą fotografię tradycyjną, że próbowała sobie w domu budować ciemnię, pracownię czarno-białą.
Mhm, mhm, mhm.
Teraz to już jest naprawdę sporadyczny przypadek, duża rzadkość, bo gdzieś wszyscy przechodzą na te zdjęcia cyfrowe, nawet jak robią czarno-białe, to wiadomo, to jest edycyjne.
To będzie cały czas się zmieniało, ale też wymaga to, to widzieliśmy tutaj również, i podążania za trendami, i edukowania się. Jestem pełen podziwu, pełen szacunku, że to są wielu tych ludzi, to są ci, z którymi żeśmy rozmawiali i to historycznie się potwierdza, to są ludzie z przyuczenia. Ja zresztą sam o sobie mogę powiedzieć, że ja do zawodu fotochemika się tylko przyuczyłem.
Ja nie jestem fotochemikiem z wykształcenia, ale czternaście lat pracy w Fotonie, w kontynuatorze Alfy dało mi przepustkę do pracy w Fujifilm, w, w Konica Minolta czy w Canonie.
Czyli obserwacja, bycie,
Edukacja. I tam obserwowałem cały czas, że nie ma nic w każdej dziedzinie, panie Adamie.
obserwowanie.
Że niech się rozwijają, doposażają, niech mają coraz lepsze sprzęty, ale cały czas w tej swojej kreacji byli wolni.
Pięknie.
Byli wolni, niezależni, czyli byli, byli, byliby własnym związkiem zawodowym, po prostu samodzielni, samorządni, niezależni w swojej kreacji.
Tak, a ja bym tak jeszcze dodał, jeżeli ym, można uzupełnić, żeby ten kunszt zawodowy, jaki osiągnęli, mogli przekazywać dalej.
Dzisiejszemu pokoleniu tego bardzo brakuje relacji mistrz i uczeń. To jest to. I te, te zakłady, te tradycyjne, które kiedyś przyjmowały do przyuczenia zawodu. Ja dawałem taki przykład, przecież panie Adamie, że byłem na imprezie czterdziestolecia pracowniczki w zakładzie zaprzyjaźnionym, która obchodziła czterdziestolecie urodzin swoich i dwudziestopięciolecie pracy w tym zakładzie, cały czas pracując, a czy zaczynała jako uczennica.
Hmm, cóż za rozwój.
I to jest bardzo też ważne, czyli kształcenie i mówię, to żeby tak, tak, i, i, a i jeszcze jednej rzeczy, co jest bardzo niebezpieczne w, w, w działalności zakładów. Tego im życzę, żeby mieli sukcesorów, bo przykłady tutaj pokazane również pokazywały tej, tej fotografii, że nagle ktoś tutaj z tych bohaterów, i takich bohaterów, to my tu mówimy o tych bohaterach, tam to, to jest sześć bohaterek tych fotografistek, to ta, sześć takich bohaterów są setki, gdzie nagle stoisz pod ścianą, bo nie masz sukcesora. Nikt tego w rodzinie nie chce kontynuować. Tutaj mamy przykład wielopokoleniowy, czwarte pokolenie, tam są drugie, trzecie, ale są takie, że pierwsze i się kończy.
Tak, bo jest to związane z wolnością.
Tak.
Nie każdy chce, ale trzeba o to dbać.
Tak. I, a, o właśnie, i tutaj to jest też istotne, żeby, żeby ta marka, powiedzmy, jeżeli tą mam markę, jestem na ulicy, jak, mów, jak podkreślaliśmy, zakład istniał i tam, żeby ten szyld, żeby ten szyld, zakład fotograficzny pana Krzysia, pana Rysia, pana Zbysia, powiedzmy, trwał latami. Trwał latami.
Dziękuję.